Cześć, witam. Dzisiaj będzie filmik na taki makijaż. To jest jasny zielony z takim turkusowym, e, bardzo wiosenne kolory. Moja mama wybrała, powiedziała, widziała gdzieś jakieś zdjęcie, powiedziała, że chce takie kolory. No to wybrałam. E, wszystkie pędzelki, które używam, używam pięć różne pędzelki, są z, z mojego zestawu, który będzie na, e, na Allegro, na sprzedaż. Um, Pięć główne pędzelki do, do oczu. Super są. Um, bardzo równe, bardzo miłe. Um, no i mam nadzieję, że wam się spodoba. Dobrze, pierwsza rzecz, jak zwykle, to będzie baza. Um, będzie dzisiaj baza z Inglota. I nakładam palcem na całe oko, aż do brwi. I cieniutka warstwa wystarczy i najlepiej nakładać czwartym palcem, tam gdzie pierścionek się nosi, bo najmniej siły jest w tym. O, czyli nie będzie za bardzo ciągło oko. Dobrze, pierwszy kolor to będzie jasny zielony kolor, tutaj jasny zielony. I nakładam tym pędzelkiem z zestawu nowego, który będzie na sprzedaż. I ten kolor jest z M A C, nazywa się Juxt. I chyba też mam zapasowy, zapasowy cień. Kupiłam dwa razy, bo zapomniałam, że już miałam. Czyli jak komuś się podoba, to może, może to też sprzedam. I nakładamy, o, wyłączę, dobrze. I nakładamy ten zielony kolor do załamania i przez większe pół oka. Tak do środka. Dobrze. I teraz skoczymy do... Jak ten kolor się nazywa? Nazywa się Gulf Stream i to jest kolor M A C. Ten tutaj. Taki turkusowy, średni kolor. I nakładamy tym pędzelkiem kwadratowym z sztywnym końcem. I biorę kolor. I tym zrobimy taką linię. Tak od troszeczkę w, bardziej w zewnątrz, ale w środku. I robimy linię tego koloru. To jest, żeby pomóc zielony kolor się dołączyć do ciemniejszego koloru. Dobrze. Mamy wyraźną linię.
I to będzie tak grubości pędzelka, czyli jeszcze jest miejsce na, na zewnątrz, na inny kolor. I wrócimy do pierwszego pędzelka i będziemy robić małe takie kółeczka, taki mały ruch w kółko, żeby łączyć te, te kolory, żeby łączyć ten ciemniejszy turkusowy do tego jasnego zielonego. Bo nie chcemy, żeby były wyraźne linie. Chcemy, żeby było delikatnie łączone. I taki mały, okrągły ruch to w górę i w dół przez całą linię. I jest już w miarę łączone. I gdzie jest ostatni? Dobrze. Eee, który pędzelek teraz? Który, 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 który? E, dobrze, teraz ten pędzelek tak pod kątem. E, nie ten bardzo mały, ten troszkę większy. I biorę kolor następny, nie wiem jak się nazywa. E, nazywa się Cool Heat. I następny troszeczkę ciemniejszy niebiesko-turkusowy kolor. I nakładamy to zupełnie w zewnętrznym kąciku. I w załamaniu troszeczkę wyciągniemy ten kolor. Dobrze. I rozcieramy ten kolor. Rozprowadzamy kolor. O, lepsze słowo. Um, I wtedy w samym załamaniu nałożymy... E, jak to? Jezu, nie wiem jak się... To są wszystkie nowe kolory. Chcę używać nowe cienie, które mam. Tutaj nazywa się Star by Night i to jest po prostu ciemny, ładny, granatowy kolor. I troszeczkę nakładamy tym samym pędzelkiem pod kątem. I to już zupełnie w, w załamaniu. Bo nie chcemy, żeby było za, za ciemne, bo to mają być jasne, wiosenne kolory. Wybrane przez moją mamę. Dobrze, teraz jako highlighter pod brwiami biorę Matte czterdzieści jeden, kolor z Inglota i nakładam na okrągły, gruby pędzelek pod kątem zestawu. I to pod brwiami będzie i, i dookoła tych cieni, żeby nie były żadne wyraźne linie.
Wzmacniam kolor, żeby były równe. Są równe. Dobrze, teraz jako eyeliner pod oczami biorę granatową kredkę z M A C w kolorze Fly by, Fly by Blue. I to, i to nakładamy pod oczami. Dobrze. I wtedy biorę ten pierwszy zupełny pędzelek, który jeszcze ma troszeczkę zielonego cienia i nakładam to pod całą linię oka, żeby ten jasny zielony troszeczkę się pokazał. Troszkę chyba jeszcze nałożę. Dobrze. I teraz tylko trzeba rzęsy pomalować. Na ust. Czy to się, czy to się mówi na ust, czy na usta? Hmm, dowiem się. Mam e, kolor z M A C Pink Fish. I to jest z, z nowej kolekcji Hello Kitty. Mam nadzieję, że w Polsce będzie popularna ta kolekcja, bo bardzo fajne rzeczy były. Dobrze. I taki jest dzisiaj makijaż. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Na razie.